Siemaneczko na kanale KrzychuTrenuje. Troszeczkę zapompujemy łapy. Czarny mocno wyszczupla, ale to chyba normalne. Jeszcze ja jestem szczupły, a chodzę w czarnym. No kurde, co ty, Krzychu, tutaj odwalasz? Ale muszę was przeprosić, że jesteście kamerą nisko. Tutaj był mały wypadek. Na sparingu sobie nagrywałem z kolegą i kolega niestety poleciał tutaj w statyw. Zaraz wam to przedstawię. A dzisiaj co? Dzisiaj trening na hantlach. Może sobie coś tam pobajerzymy na ramię. Mam nadzieję, że dobrze mnie tutaj widać, co wam pokazuję. No i przede wszystkim ławeczka. Także co, zabieramy się chyba za trening. Woda, nawet dwie, przedtreningóweczka, kreatynka i działamy. Dzisiaj tutaj wam pokażę, o co mi chodzi, bo tutaj ciężko to idzie. Coś tam, kurczę, się ułamało, jak widzicie. Tutaj jest w ogóle dramat, bo wam już próbuję pokazać, ale dałem kleju. Ale widzicie, jest pęknięcie. To wypada często, chociaż teraz nie chcę nawet wyleźć. Ale no, gdzieś tutaj się taka lipa zrobiła. I co? No będzie trzeba kupić nowy, bo tutaj mi nie chce chodzić to góra-dół. Tutaj na maksa rozwinąłem, ale coś tutaj się przycina w dół. Mogę sobie obniżyć tutaj, ale niestety widzicie, co się wydarzy. Prosić, zapominam włączyć 4K. Niedługo porównamy sobie ławkę Marbo z ławką ATX, omówimy plusy i minusy obu. Na ten moment mogę Wam powiedzieć tylko tyle, że dużo wygodniejszą ławką jest z pewnością ten model Marbo, który u mnie widzicie. Odnośnie nowości z Marbo zobaczymy, może coś tam zakupię, potestuję, przedstawię Wam to i rozlosuję na jakimś konkursie, ale to zobaczymy w swoim czasie. Zabieramy się za klateczkę, dawno nie było. Coś tam lekko, naprawdę lekkie, lekkie ciężary, małe ciężary, żeby nie przedobrzyć. Gdzieś tam troszeczkę ramiona mnie bolą od siłowania na rękę, troszeczkę też dużo tego było ostatnio, ale lipy być nie może. Gdzieś tam ten arm wrestling mnie pochłonął. Dobra, bez zbędnego marudzenia zaczynamy klateczkę.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough.
And wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do, so instinctive and so passionate. Every word I move, so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages. A vacant modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my
Ja już po treningu, także żegnam się z Wami, dzięki za uwagę, a jeszcze coś na samej ławki ATX, pomimo krytyki względem oparcia, to naprawdę jest to świetny wybór. Ławka nie odrywa się z przodu od ziemi przy treningu tych ramion, a widzieliście poprzednie filmy, że tak właśnie było.
Pod względem stabilizacji naprawdę świetny produkt, twarda, także powinno się dobrze wyciskać. Czekamy na nowe oparcie i wtedy będziemy dalej sobie o niej gadać. A ja się z Wami żegnam. Coś tam pompa powjeżdżała. Jakbyście chcieli wygrać taką koszuleczkę, to śledźcie kanał, bo już niedługo myślę, że sprawię Wam taki prezencik i będzie do wygrania.